W dzisiejszym filmie przedstawimy Wam przełomowe zmiany w prawie emerytalnym, które wchodzą w życie już w czerwcu. Dowiecie się, jakie nowe przepisy wprowadza ZUS i jak wpłyną one na Wasze świadczenia emerytalne. To informacje, których nie możecie przegapić. Cześć wszystkim! Jeśli interesują Was sprawy emerytalne i chcecie być na bieżąco z najnowszymi zmianami w przepisach, to świetnie trafiliście. Zanim przejdziemy do szczegółów, zachęcam do zasubskrybowania kanału i kliknięcia dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnych ważnych informacji dotyczących Waszych praw i świadczeń. Czerwiec 2024 roku przynosi nam istotne zmiany w systemie emerytalnym, które dotkną miliony Polaków. ZUS właśnie rozpoczyna proces wysyłania decyzji dotyczących nowych zasad naliczania świadczeń emerytalnych. Jest to jedna z największych reform systemu emerytalnego w ostatnich latach, która ma na celu usprawnienie procesu przyznawania emerytur i dostosowanie go do aktualnych warunków ekonomicznych. Pierwszą kluczową zmianą jest wprowadzenie nowego systemu waloryzacji składek emerytalnych. Od czerwca 2024 roku będzie on uwzględniał nie tylko wskaźnik inflacji, ale również realny wzrost przeciętnego wynagrodzenia w gospodarce narodowej. To oznacza, że wasze składki emerytalne będą lepiej chronione przed skutkami inflacji, a ich wartość realna zostanie zachowana w długim okresie. Kolejną istotną nowością jest modyfikacja zasad dotyczących wcześniejszych emerytur. ZUS wprowadza nowe kryteria, które umożliwią szerszej grupie osób skorzystanie z możliwości przejścia na wcześniejszą emeryturę. Dotyczy to szczególnie osób pracujących w warunkach szkodliwych dla zdrowia oraz tych, którzy rozpoczęli pracę zawodową w bardzo młodym wieku. Warto zwrócić uwagę na fakt, że ZUS będzie teraz automatycznie informował osoby zbliżające się do wieku emerytalnego o możliwości przejścia na emeryturę. Będzie to realizowane poprzez specjalny system powiadomień, który ma zapewnić, że nikt nie przegapi możliwości złożenia wniosku o świadczenie emerytalne w odpowiednim czasie. Wprowadzono również nowe regulacje dotyczące łączenia emerytury z pracą zawodową. Od czerwca osoby, które zdecydują się na kontynuowanie pracy po osiągnięciu wieku emerytalnego, będą mogły liczyć na korzystniejsze zasady naliczania świadczeń. To rozwiązanie ma zachęcić osoby w wieku emerytalnym do pozostania aktywnymi zawodowo, jeśli tylko ich stan zdrowia i chęci na to pozwalają. Istotną zmianą jest także wprowadzenie nowego systemu obliczania kapitału początkowego dla osób, które pracowały przed 1999 rokiem. ZUS będzie teraz uwzględniał więcej okresów składkowych i nieskładkowych, co może znacząco wpłynąć na wysokość przyszłej emerytury dla wielu osób. W ramach nowych przepisów wprowadzono również ułatwienia w procesie składania wniosków o emeryturę. Od czerwca będzie można to zrobić całkowicie online, bez konieczności osobistej wizyty w placówce ZUS. System został zaprojektowany tak, aby był intuicyjny i przyjazny dla użytkownika, nawet dla osób mniej biegłych w obsłudze komputera.
Szczególną uwagę należy zwrócić na nowe zasady dotyczące emerytury minimalnej. Zgodnie z nowymi przepisami, jej wysokość będzie regularnie weryfikowana i dostosowywana do aktualnej sytuacji ekonomicznej w kraju. Ma to zapewnić godne warunki życia osobom, które z różnych przyczyn nie zdołały zgromadzić odpowiednio wysokiego kapitału emerytalnego. ZUS wprowadza także nowy system informowania o stanie konta emerytalnego. Każdy ubezpieczony będzie otrzymywał szczegółowe raporty na temat zgromadzonych składek i przewidywanej wysokości przyszłej emerytury. Te informacje będą dostępne w formie elektronicznej przez cały rok, a nie jak dotychczas, tylko raz w roku w formie papierowej. Warto podkreślić, że nowe przepisy wprowadzają również zmiany w zasadach dziedziczenia środków zgromadzonych na koncie emerytalnym. Rozszerzono krąg osób uprawnionych do dziedziczenia oraz uproszczono procedury związane z przekazywaniem zgromadzonych środków spadkobiercom. Kolejną istotną zmianą jest wprowadzenie nowych możliwości w zakresie dobrowolnego oszczędzania na emeryturę. ZUS będzie oferował dodatkowe programy emerytalne, które pozwolą na zwiększenie przyszłych świadczeń poprzez dobrowolne wpłaty dodatkowych składek. Szczególną uwagę poświęcono również sytuacji osób prowadzących działalność gospodarczą. Nowe przepisy wprowadzają bardziej elastyczne zasady opłacania składek dla przedsiębiorców, uwzględniając sezonowość ich działalności i wahania w przychodach. W ramach reformy wprowadzono także nowe rozwiązania dotyczące emerytur dla osób pracujących za granicą. Usprawni ono proces łączenia okresów składkowych z różnych krajów UE i zapewni sprawniejsze naliczanie świadczeń dla osób, które część swojej kariery zawodowej spędziły poza Polską. Ważnym elementem nowych przepisów jest również wprowadzenie dodatkowych zachęt dla pracodawców zatrudniających osoby w wieku przedemerytalnym. Firmy, które zdecydują się na zatrudnienie takich pracowników, będą mogły liczyć na specjalne ulgi i wsparcie ze strony państwa. ZUS wprowadza także nowy system monitorowania i przeciwdziałania nadużyciom w systemie emerytalnym. Ma to na celu ochronę interesów uczciwie płacących składki i eliminację przypadków wyłudzania świadczeń. Należy pamiętać, że wszystkie te zmiany będą wprowadzane stopniowo, aby system mógł się płynnie dostosować do nowych regulacji. ZUS planuje przeprowadzenie szerokiej kampanii informacyjnej, która ma pomóc obywatelom zrozumieć nowe przepisy i skutecznie z nich korzystać. Warto również wspomnieć o nowym systemie doradztwa emerytalnego, który zostanie uruchomiony wraz z wejściem w życie nowych przepisów. Każda osoba będzie mogła skorzystać z bezpłatnych konsultacji z ekspertami ZUS, którzy pomogą w podjęciu najkorzystniejszych decyzji dotyczących przyszłej emerytury. Dla osób, które już pobierają świadczenia emerytalne, wprowadzono nowe zasady ich waloryzacji. System ten ma lepiej zabezpieczać wartość świadczeń przed skutkami inflacji i zapewniać emerytom stabilność finansową.
Podsumowując wszystkie te zmiany, możemy stwierdzić, że czerwiec 2024 roku przynosi nam prawdziwą rewolucję w systemie emerytalnym. Zmiany te mają na celu nie tylko usprawnienie działania systemu, ale przede wszystkim zapewnienie lepszej ochrony interesów przyszłych emerytów. Jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi zmianami w przepisach emerytalnych i innych ważnych regulacjach prawnych, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i kliknąć dzwoneczka. Dzięki temu nie przegapicie żadnych istotnych informacji, które mogą mieć wpływ na wasze przyszłe świadczenia emerytalne. Na koniec przypominam, że jeśli macie jakiekolwiek pytania dotyczące nowych przepisów emerytalnych, możecie je zadać w komentarzach pod tym filmem. Postaramy się na nie odpowiedzieć w kolejnych materiałach. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.